Bezkosztowy stroik na Wielkanoc ze skorupek jajek? Uda się? Hej, tu Iwona Kuziora z kanału Ivoadventures, zrób to sam i dzisiaj zrobimy elegancki, piękny stroik ze skorupek po jajkach. Dokładnie to będzie świeczniko-stroik na Wielkanoc, więc szykujcie się, bo to będzie proste, a bardzo efektowne. Taka dekoracja na takiej pięknej, naturalnej desce będzie idealną dekoracją stołu wielkanocnego lub kuchennego blatu. A przez to, że użyjemy właśnie takich naturalnych kolorów, to na bank będzie pasowało do każdego wnętrza. Po zimie wszyscy są stęsknieni za kwiatami, więc mamy tutaj bukiet przepięknej gipsówki, która już o wiośnie wspomina. I polecam oczywiście gipsówkę do wszelkich dekoracji, i wielkanocnych, i później majowych, i dekoracja stołu, i wypełnienie bukietu. Do wszystkiego Wam się to przyda. Gipsówka jest tak wdzięczną rośliną, że zobaczcie, tak wygląda świeżutka, dzisiaj kupiona, a tak wygląda zasuszona. Dodatkowo możecie kupić ją w różnych kolorach. Zobaczcie, tutaj jest gipsówka różowa, brzoskwiniowa, miętowa, nawet niebieska. I to jest gipsówka, której używałam na ostatnim wystąpieniu w Polsacie, czyli jakieś trzy tygodnie temu. Zobaczcie, przepięknie się zasusza, więc Wasz stroik, nawet jeżeli nie użyjemy dzisiaj gąbki florystycznej, po zasuszeniu będzie dalej cieszył oko. W tym wazonie jest dwie gałązki gipsówki. Ja dzisiaj za to zapłaciłam dwa razy po dziewięć złotych, więc to nie jest duża inwestycja w taką piękną dekorację. A na moim kanale jest jeszcze mnóstwo ozdób, między innymi flower boxy z gipsówką, którą umieszczałam właśnie w zielonej gąbce florystycznej i zrobiłam flower boxa własnoręcznie, nie płacąc kilkaset złotych, tylko właśnie na przykład trzy razy dziewięć złotych plus pudełeczko, więc koniecznie zaglądajcie na wszystkie moje filmy. Jest też film, bo w momencie, kiedy to nagrywamy, jesteśmy przed świętami wielkanocnymi, ale za chwilę po świętach będzie maj, będą komunie. Na moim kanale są też filmy, gdzie z gipsówką właśnie robię przepiękne, ręcznie robione do it yourself wianki komunijne, takie bardziej właśnie sielskie, z samą gipsówką, z gipsówką i goździkami i z gipsówką i chyba margaretkami, więc są trzy rodzaje wianuszków komunijnych, też z tą rośliną, zatem polecam całą playlistę. No i nie ma oglądania bez subskrybowania, więc teraz subskrybujecie mój kanał. Pamiętajcie, żeby być aktywnym i komentować każdy mój film, więc czekam na subskrypcję, komentarze, a ja już za chwilkę pokażę Wam, czego potrzebujemy do dzisiejszego filmu.
Zatem, kochani, składniki. Pierwszy, najważniejszy element, czyli podstawa naszego pięknego stroiko świecznika. Deseczka. Ja nabyłam ją w dyskoncie za kilka złotych. Możecie też pozyskać taki krążek z tartaku drewniany. Możecie jakąś starą deskę użyć. Nie musi być okrągła, widzicie, moja nie jest, ale może też być okrągła, więc podstawa to deseczka. Żeby deseczka miała bardziej sielski klimacik, to użyjemy takich serwetek pod ciasta. Użyjemy dosłownie jedną sztukę. Te serwetki również zdobędziecie i w dyskontach, i w zwykłych sklepach takich gospodarstwa domowego. To są takie mm, jednorazowe obrusiki pod pieczywo albo drożdżóweczki, więc taki obrusik oraz jutowa taka taśma. Ja zdobyłam szeroką, może być cieńsza, może to być worek jutowy, ale ten element musi być, bo to doda takiego troszeczkę efektu boho. Kolejnym elementem są takie skorupki po jajkach. Oczywiście ja je umyłam, więc są tutaj już czyściutkie. Wiadomo, na Wielkanoc będzie dużo wypieków, więc na pewno pozyskacie takie skorupki. I w zależności od tego, jakiej wielkości będziecie mieć podstawę, to tyle musicie mieć jajek. Jeżeli będziecie robić duży stroik, no to więcej tych skorupek. Pamiętajcie, że ym, im wyższa skorupka, tym lepiej, żeby była jak najgłębsza. Skorupka musi być jak najgłębsza, ponieważ ona będzie takim naszym mini dzbanuszkiem przyczepianym tutaj i wypełnianym przepiękną gipsówką, więc wiecie, to musi po prostu pięknie wyglądać, nie może być za płytkie. Czyli mamy skorupki, gipsówkę też już mamy zaliczoną na naszej liście. Następna rzecz to niezbędnik każdej dekoratorki wnętrza, czyli ciepły klej. Proszę sobie to zaopatrzyć się w to, bo to jest bardzo ważne. Nożyczki do odcinania małych bukiecików z gipsówki, no i świeca. Ja mam świecę akurat ledową, bezpieczna. Możecie użyć też świec, które macie w domu, może bardziej dekoracyjne. W każdym bądź razie w centralnej części naszego stroiko świecznika będzie stała świeca. Opcjonalnie możemy też użyć gotowych jajeczek. Ja znalazłam takie na sznureczkach, więc będę się ich pozbywała, żeby dokleić jeszcze jako dekorację takie jajeczko, może piórka, no i oczywiście kokardka. Zobaczymy, czy będzie miejsce na umieszczenie kokardy, ale myślę, że musi się znaleźć takie miejsce. Podczas tego filmu być może pojawi się mój kotek Basia, ponieważ już kilka piórek mi ukradła, zostało mi tylko jedno z tego, co widzę. I kilka jajeczek też zostało skradzionych. Tutaj mam drugie pudełko z jajeczkami, które <laughs> musiałam przykryć, bo kotek mi je y, regularnie po prostu podkrada. Także jak się pojawi, to komentujcie, czy lubicie zwierzątka. Jeśli macie jakiegoś kotka albo pieska, możecie też w komentarzu napisać mi, jak ma na imię. Mój kotek to Basia, trzykolorowa wariatka, więc na pewno ją za chwilkę poznacie.
Pierwsza nasza serwetka, która da sielskiego i takiego boho też efektu koronkowego, ażurowego. Serwetka jest troszkę za szeroka, więc polecam zrobić taką zakładeczkę hyc, żeby ta serweta mniej więcej znalazła się w obrysie naszego drewnianego krążka lub drewnianej deseczki. Kroplą ciepłego kleju przyczepimy sobie tą serwetkę do naszej drewnianej tacki. Teraz dodamy troszkę takiego nieuporządkowanego ładu, czyli naszą taśmę jutową. I ja zrobię to z dwóch takich prostokątów. Pierwszy prostokąt takiej wielkości, drugi zrobię dokładnie takiej samej wielkości, czyli dwa takie kawałki. I nie będę tego mierzwić, tylko po prostu położę jedno w tę stronę, drugie w tę stronę i również ciepłym klejem najpierw pierwszą warstwę przykleję do podstawy i potem drugą warstwę przykleję do podstawy. To będzie taka warstwowa robota, więc jak później jeszcze damy jajeczka, damy ozdoby, piórka, to to wszystko nabierze więcej sensu. Teraz Wam się może wydawać, że to jest może nierówne, tu odstaje, ale spokojnie, to wszystko na samym końcu zagra, więc musicie oglądać do końca. Ja mam świeczkę ledową, wobec tego nie będę jej przyklejała do mojej e, drewnianej podstawy, ale jeżeli macie zwykłe świeczki i chcecie, żeby Wasza kompozycja była stabilna, oczywiście możecie też ciepłym klejem leciutko przykleić sobie to do podstawy. Jeżeli macie świecę ledową, tak jak ja, no to musicie ją po prostu um, umieszczać w środku, podnosić, włączać i tak dalej, więc nie będziemy tutaj jej na stałe mocować. Oto kotek psotek, który podkrada jajka. I proszę, test na żywo. Interesuje Cię to? Bardzo. Ale fajne. A piórko? Proszę. A to. I hyc. I już by nie było piórka. <laughs> Kotek psotek ucieka, a my przechodzimy do kolejnego etapu. Czas na kolejny etap, czyli skorupki. Jeżeli skorupki mają nieregularne, mocno pokruszone brzegi, oczywiście nożyczkami delikatnie możemy to wygładzić. Słychać, że kotek zabrał kolejną <laughs> pisankę, nieważne. E, możemy sobie nożyczkami leciutko to wygładzić. Pamiętajcie też, że skorupki są bardzo, bardzo kruche, więc nie możemy e, za bardzo, wiecie, e, naciskać na to wszystko. E, teraz przejdziemy do tworzenia malutkich wazoników na gipsówkę.
Tutaj sobie przytnę troszkę, bo się zagięła mi skorupka do środka, więc żeby nie było takich brzydkich fragmentów, to mogę to przyciąć. Też pamiętajcie, niezbyt równo, bo to musi wyglądać naturalnie, więc wszelkiego typu takie zęby są jak najbardziej wskazane. To jest, to jest jak najbardziej w porządku. Bardziej mam na myśli coś takiego, że o tutaj na przykład takie zagięcie. Oczywiście to usuwamy, reszta zostaje, bo jest bardzo ładna. I zawsze do zewnątrz naszego stroika będziemy układać tą głębszą stroną, żeby widać było ten nasz dzbanuszek. Jeśli są jakieś przebarwienia, niedoskonałości, możecie zawsze odwrócić w drugą stronę, ale też nie martwcie się, to jest naturalna kompozycja, więc wszystko co naturalne tutaj y, będzie jak najbardziej pasowało. Poza tym będziemy jeszcze to wypełniać gipsówką, dawać ozdoby, więc nic się nie martwcie, wszystko na końcu będzie wyglądało przepięknie. Jeszcze jedna ważna rzecz. Mogą Wam się nie podobać brązowe skorupki. Możecie wtedy kupić białe jajka i kompozycję zrobić bardziej białą. W ogóle cała może być biała, kremowa, beżowa, ale ja wybiorę naturalne y, skorupki, więc w tej kompozycji będą naturalne, ale pamiętajcie, że y, dużo kolorów jest jajek, nawet zielononóżki mają lekko zielonkawe jajka. Co Wam się podoba, takie sobie pozyskajcie skorupki. Można też te skorupki przemalować farbą. Polecam też farbę z sodą, będzie ładny, matowy taki ceramiczny efekcik, więc kolory do wyboru do koloru. Zatem przyklejamy pierwszą skorupkę. Żeby było miejsce tutaj dookoła naszej świecy i żeby świecę swobodnie wyjmować i później do środka wkładać, to zrobię taki półcentymetrowy dystans dookoła, więc moje skorupki umieszczę w lekkim dystansie od świeczki, żeby tutaj nic nie zawadzało i żeby tej kruchości później sobie nie uszkodzić, gdybyśmy na przykład chcieli włożyć świeczkę i się zagapili. Troszkę kleju na dół, troszkę z boku i przyklejamy do tego jutowego sznurka. Kolejna skorupka na dole. I już teraz wiecie, dlaczego użyłam tego jutowego podkładu, bo te skorupki do takich naturalnych materiałów przefantastycznie się przyklejają. Spójrzcie na to, jak to już pięknie wygląda. Idealnie mi się zgrały wszystkie skorupki, tworząc taką obręcz wokół mojej świeczki. Według mnie to już wygląda ciekawie, a jeszcze będziemy to budować. Czas pozyskać takie małe bukieciki z tych naszych gałązek gipsówki. Ten bukiecik nawet bym powiedziała, że jest troszkę za duży. Muszą być naprawdę niewysokie. Myślę, że już Wam pokazuję dokładnie jakie. Takie. Maksymalnie takie, jak połowa palca. Nie wyższe, bo będą za wysoko wychodzić z tych jajeczek, a to chodzi o to, żeby one wypełniły te jajeczka, czyli muszą być tak, że jak włożymy, To już nie widać łodygi, tylko samą tą, same rozgałęzienia. Myślę, że te bukieciki można na różne sposoby przymocować do naszych skorupek. Ja będę przyklejała ciepłym klejem, zatem nastawiam się na to, że to będzie wysychało i później będę miała taki efekt, ale wierzcie mi, kilka dni będzie na pewno jeszcze taki efekt. Drugim sposobem jest to, żeby nalać troszeczkę wody do tych skorupek. Wtedy to będzie prawdziwy flakonik na naszą gipsówkę i ta gipsówka w tej wodzie jeszcze chwilę postoi. A trzecim sposobem, to już trzeba większej precyzji, możecie malutkie kosteczki z zielonej gąbki florystycznej wyciąć, namoczyć, ukryć w naszych wszystkich skorupkach i ponabijać tą gipsówką. Wtedy ta wilgoć, która będzie w kosteczkach florystycznych, zdecydowanie najdłużej utrzyma naszą gipsówkę w takim stanie. Ale ja idę w zasuszaną gipsówkę, nie mam e, za bardzo cierpliwości, żeby to jakoś podlewać, sprawdzać i tak dalej. Ten efekt mi się poza tym bardzo podoba, więc ja dzisiaj to przyklejam. Teraz będę wycinała dużo takich bukiecików. Myślę, że minimum dwa takie bukieciki na jedną skorupkę, zatem tniemy. Biorę dwa bukieciki, składam je razem. O, w ten sposób. Tutaj dam kroplę ciepłego kleju i hyc do skorupki. I kolejna strona do uzupełnienia. Ale już to wygląda przepięknie, ja jestem zachwycona. Na tym etapie możemy już zakończyć dekorowanie naszego naturalnie wyglądającego pięknego stroiko świecznika, ale możemy też dodać piękne gotowe jajeczka. Ja uwielbiam kolor różowy, więc takie gotowe jajka nakrapiane jeszcze poodrywam z tych zawieszeczek i przykleję takie jajka z czterech stron mojego stroika. O, w ten sposób to jeszcze troszeczkę tak jakby dopieści ten piękny stroik. Opcjonalnie jeszcze możemy dodać wstążkę. Ja dodam ją na świeczkę.
Kokarda jest już na swoim miejscu i w tym momencie mamy dokończony wielkanocny stroik na stół. Proszę, jak pięknie, uroczo wygląda. Jak widzicie, wykonanie jest bardzo łatwe, wystarczy tylko kilka rzeczy. W zasadzie można powiedzieć, że to można zrobić bezkosztowo. No, jedynym kosztem pewnie będzie gipsówka, bo część rzeczy możecie pozyskać, możecie wziąć starą deskę, starą serwetkę, to może być serwetka taka haftowana, starodawna, nie ma problemu, skorupki, świeca, kawałek wstążki i zobaczcie, jaka przepiękna kompozycja. Bardzo delikatny efekt. Myślę, że ta kompozycja będzie pasowała do większości wnętrz i możecie postawić ten stroik na stole, na komodzie, na parapecie, gdzie tylko chcecie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy planujecie wykonać taki stroik i koniecznie mnie o tym poinformujcie albo wyślijcie mi zdjęcia. Dziękuję serdecznie, że w dzisiejszym filmie byliście ze mną. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam do ozdabiania Waszego wnętrza na Wielkanoc. I co? Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z wielkanocnych dekoracji. Pa, pa!